Dzisiaj oceniamy nowy ubdate w Brookhaven, coś o koniach.
Synów czy coś, to sobie mogą pozwolić na uprawę
I dobra, e, jest coś nowego, jest coś takiego.
Ale jak ktoś siebie, no to kto ma ci pomagać? Ojciec jeszcze pomaga, tatuś.
O my god, ale to ma chyba się,
To się w ogóle nie kalkuluje.
No i nawet nie ma kto tego pomagać.
jak ma się właśnie
Nie kalkuluje się
Też, ale nawet
to.
finansowo.
gdyby się kalkulowało, to zobacz, kto ma ci pomóc, powiedz.
Czyli horse, y, o horse coś tam, nie mogę doczytać. I ma się wtedy takie konie.
Na hektarze jak zarobisz tysiąc złotych, jest wszystko.
Ale fajne one są. Ten mi się podoba. I to są jakieś nowe.
A czemu nie wziąć dwa, trzy razy tyle? Nie robiąc nic.
Chyba nowe kolory, nie wiem.
To jest dopiero biznes.
Nie wiem, bo ja tak nie wchodzę na te horse. Konie. No dobra, teraz...
A nie
A dobra, ocenimy sobie tak do jednego. Dobra. O, Meki! Jest mały konik!
Dlatego taki biznes sobie wymyśliłem.
Mały konik, ale fajnie. Wcześniej nie było małych koni. Teraz to, to ja rozumiem.
Człowieka sobie nie tego nie można zapieprzać.
No, dobra, mega fajny konik. Yy, bym, bym, bym. To jest koń czy osioł?
Tak to się martwisz zawsze.
Osioł!
Nie, ja się nie martwię, dlatego powiedziałem, że on w ogóle takie rzeczy
To jest osioł! Osioł, ale fajne, nie widać go na tej, tej.
że w sumie ma dzieci, ma rodzinę, a,
Widać jakbym... <laughs> Dobra, nie widać jakbym po prostu jeździła na niewidzialnym koniu albo
a w sumie woli spędzać ten czas na polu, nie?
Nie było wcale widać tego progu, nie?
niewidzialnym, no, os...
Mimo że mówisz, ale ten ma amortyzację, wspaniały samochód.
o. Sorki widzowie, ośle.
Tak jest do wymiany
W ogóle jest osioł i Shrek X D.
Ci powiem, że mój stary Sandero ma dużo lepszą amortyzację.
No, ten to klasyczny.
Mniej na
No, klasyczny klasyczek.
Nie, wcale że nie.
No i jaki masz przebieg?
Teraz ten. O my god, jaki ładny.
A z dwieście dwadzieścia?
Taki.
Ja dużo jeździłem do Bydgoszczy, nad morze i tu tam trasy robiłem takie po
No mega, mega, mega. Dobra, zejść i tu taki.
sześćset osiemset kilometrów naraz.
O mega, ten mi się bardzo podoba.
Przecież ja teraz
Jaki ładny. Jaki ładny. Serio widzowie. Jaki ładny. Dobra.
kupiłeś jakiś tyle.
E, teraz taki. Ten też jest taki, tylko e, jak ja kiedyś robiłam o nim e, prezentację, o tym koniku.
Na razie nie, nie chcę właśnie, bo jestem zmęczony. No to jak później to całkiem inaczej będzie.
Zgadnijcie, jak się nazywa. E, Omegi! Ale fajn!
A lucernę tu ktoś zasiał, mi się wydaje.
Co? E, jak się wejdzie w tego konia, to można na
Ta lucerna tu rośnie.
No.
niego usiąść? Ej, tego jeszcze nie było w Brookhaven. Idziemy zobaczyć do stajni, czy nic się nie zmieniło. Dobra. Się chyba tepnę.
Podłączyli do, e, no jak to się mówi, do tej cywilizacji te, tamte rejony.
Dobra, tepnę się do stajni. Czy tam się coś zmieniło, to ja nie wiem.
Mm. Nie tu, nie tu, nie tu, nie tu, nie tu, nie tu, nie tu.
No tutaj już nie.
Mhm.
Położyli.
No gdzie? O, tu jest ta farma, ale muszę zejść z konika. Oj! <laughs> Co tu się stało?
Po, poczudowali, powyjmowali.
E, no, nic się tutaj nie zmieniło. Ogólnie nic się nie zmieniło, chyba że są nowe domki.
Oni tu mają dopiero, nie?
E, nie wiem. Domki nowe jakieś.
Tam źle położyli te płyty, powinno być jak tutaj.
No źle.
Mm.
Teraz to jest pryszcz, ale jak wcześniej jeździłem te P M, to nie było tych płyt.
No, niestety nie ma nowych domków.
To ci powiem, to był cyrk jak popadało.
To jest jedynie ten domek z tego update'u, tam jak był ten cyrk.
Ślizgo, kamienie na wierzchu. Takie muldy.
No, nic niestety tutaj nie ma z update'u domków.
A pan Marek się będzie śmiał, mówi, ty jak załadujesz, bo tam miałem więcej tych baniek do samochodu, to mówi, będziesz tutaj, mówi, jak spychacz.
Ale no, piszcie w kom- O my god, coś nowego jest.
Tak, jak spychacz, ja mówię, przynajmniej wam drogę, mówię, wyrównam.
Y... A, konie nowe.
Są jabłka, nie?
I przeszkody.
Nie widzę, są.
Konie.
One są tak skryte.
No.
Przeszkody. Dobra, ja sobie wypróbuję to na jednym koniku.
Muszę się spytać, czy te żółte śliwki są.
Jakiego?
Tamte.
Takie przeszkody są. Trzy takie przeszkody. Tutaj takie i tutaj cztery do przeskoczenia. Dobra, ja chcę to przeszko-, prze-, sorki, prze-,
Oni mają coś oprócz jabłek?
E, śliwki niebieskie mają.
przeskoczę tym konikiem.
I te morele, ale nie wiem, czy są.
Dobra.
Muszę zapytać.
I dobra, speed. Wiedzieliście w ogóle, że można trochę
O, basen też mają.
Ada.
zwiększyć koniowi tak na pięćdziesiąt? No bo ja nie wiedziałam wcześniej, ale koleżanka mi
Czekaj. Ale nie jeśli jest już.
No to się nie.
pokazała. I teraz pokażę wam. Dobra.
Marek Jones.
Biją! Ale fajnie on skacze.
Ale jak ja wezmę tutaj więcej tych baniek P P M-u, a mi żel ten odkurzacz, zmieścimy to?
Zobaczcie, tak skacze. Mega... Ej, to jest idealne skakanie dla konia.
Co?
No to a ile chcesz
Idealne.
No dwie wezmę chociaż.
Może historyjkę zrobię z koleżanką o tych koniach, bo ona mega lubi te konie.
Najwyżej do przodu dam.
Bo ja będę potrzebował do sprzątania.
Ona mega, ona kocha konie. Więc no to dzisiaj na tyle. Najbardziej mi się ten podoba, pierwsze miejsce. No, to papatki. Narka.